Mężczyznami. I już mówię, bo znam ten projekt. Chodzi tutaj o dane, które otrzymujemy między innymi z N F Z-u. Po prostu wśród osób, które zgłaszają się, są badane, jest taki układ procentowy i on w naszym wypadku nie może być inny niż to wynika z ich badań. To jeszcze gwoli uzupełnienia, myślę, że to jest bardzo ważna informacja. Mamy tu również sołtysów, mieszkańców wsi, część z Państwa również pochodzi spoza Wydmin, więc myślę, że te informacje również warto podać, że projekt zakłada również dofinansowanie ryczałtowe kosztów dojazdu, a więc będzie można nawet skorzystać z dofinansowania dla tych osób, dla których będzie kłopotem dojechanie do Wydmin. A nawet takie udogodnienie, że jeżeli ktoś ma pod opieką osobę niepełnosprawną albo niepełnoletnią, czyli nawet dziecko, więc są tam również zawarte środki na zapewnienie opieki na czas pobytu podczas tej rehabilitacji. Więc oprócz tego, że beneficjentami będą ci, którzy są chorzy, ale dajemy również im naprawdę dosyć duże szanse uczestnictwa. Dziękuję.
Dziękuję. Rozumiem, że wiek sześćdziesiąt cztery lata to też z tego samego wynika, tak?
Wyłączone.
Czy są jeszcze jakieś pytania? O. Proszę Pani Krysiu.
Ja mam takie pytanie, z tego projektu to będzie tylko rehabilitacja przeprowadzana, czy po prostu no, zakup jakiegoś też sprzętu?
Poproszę panią skarbnik.
Proszę Pani Krysiu.
Proszę Państwa, tak jak, jak wstępnie powiedziałam, co będzie. Edukacja prozdrowotna, czyli spotkania, przekazywania wszelkiej informacji, diagnozy, stawianie diagnoz, jak również badania diagnostyczne. Jeżeli sprzęt będzie jakiśkolwiek kupowany, to w ramach obsługi projektów i jako koszty pośrednie, a bezpośrednio do poradni to tylko profilaktyka i pomoc jak gdyby naszym mieszkańcom właśnie w leczeniu kręgosłupa. Proszę Państwa, jeszcze może dodam kilka słów, że projekt będzie rozliczany wskaźnikowo, czyli nie możemy odstąpić od trzydziestu i sześćdziesięciu, tak, trzydziestu kobiet i sześćdziesięciu mężczyzn, ponieważ wskaźniki zgodnie z projektem muszą być zachowane nie tylko w okresie projektu, ale również są obwarowania takie, chociażby, że jakaś osób, jakaś ilość osób z tego projektu muszą również jeszcze w czasie realizacji tego projektu muszą pracować. Są to znikome osoby, ale musi być to zachowane, czyli rekrutacja naszych mieszkańców będzie się odbywała pod względem wieku i pracy. Musimy zachować to wszystko, żeby, żeby nie wyszło później, że ktoś mówi, że chciałem, nie dostałem się, ale musimy te wskaźniki zachować, czyli w większości to też będziemy patrzeć na to, czy ktoś pracuje, tak, żeby, za, żeby później rozliczyć ten projekt. Także nie będzie zakupów, nie będzie.
Dziękuję. Wystarczająca odpowiedź. Proszę Pani Joanno.
Ja chciałam zapytać, kto będzie prowadził rekrutację do tego y, projektu?
Proszę Panie Wójcie.
Rekrutacja będzie tutaj realizowana, bym powiedział, trójtorowo. Natomiast ona będzie zawsze transparentna i czysta, otwarta, czyli tu nie będzie jakichś zamknięć i nie będzie, nie będzie robiona w jakiś taki sposób, że Państwo nie będziecie wiedzieli, czy my nie będziemy wiedzieli, jak się odbywa. Natomiast wśród podmiotów będziemy rozsyłali informacje w Wydminach również do sołtysów we wsiach. Natomiast z naszej strony będzie osoba, która będzie to koordynowała. Drugim koordynatorem, który będzie wspierał ten proces, będzie sam zakład leczniczy, czyli fizjoterapia pana Kosowskiego. I będzie nas w tym wspomagał, w tym procesie rekrutacji również jeden z partnerów, czyli Fundacja Wielkich Jezior Mazurskich. Natomiast jeszcze raz powtórzę, tu nie będzie żadnych ukrytych list. Bardzo proszę.
Proszę.
Proszę Państwa, w związku z tym, że jak wspomniałam, projekt będzie się zaczynał od pierwszego sierpnia, czyli rzeczywiście niedługo, wkrótce już, prośba już ze strony pani prezes fundacji, no i chyba nasza, żeby już rozpowszechniać, jeżeli Państwo przyjmą ten projekt, o tym, że coś takiego będzie, żebyśmy mogli wybrać i zacząć to tak, jak harmonogram przewiduje, tak? Także dziękuję bardzo.
Dziękuję. Nie widzę więcej pytań, więc przystąpimy do przyjęcia uchwały.
Uchwała w sprawie wyrażenia zgody na przystąpienie do realizacji projektu pod nazwą Rehabilitacja medyczna schorzeń kręgosłupa i narządów ruchu wśród mieszkańców gminy Wydminy. Kto z Państwa jest za przyjęciem przedstawionej Państwu uchwały, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Jednogłośnie za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przystąpimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Wydminy na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Pani skarbnik już omawiała to łącznie, ale jeśli są jeszcze jakieś pytania, to proszę bardzo. Nie widzę, więc przystąpimy do głosowania. Uchwała zmieniająca Uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Wydminy na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Kto z Państwa jest za przyjęciem przedstawionej uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Jednogłośnie za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przystępujemy do punktu piątego porządku obrad. To jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Wydminy na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Podobna sytuacja jak wcześniej, ale jeśli są pytania, to proszę bardzo. Nie widzę, więc przystąpimy do uchwalenia uchwały.
Uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy Wydminy na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Kto z Państwa jest za przyjęciem przedstawionej uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Panie Miszku? Jednogłośnie za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie.
Mogę, Panie Przewodniczący, w tym punkcie?
Proszę Pani Skarbnik.
Proszę Państwa, ponieważ zbliżamy się do ostatniego punktu, chciałabym serdecznie podziękować za przybycie i przyjęcie y, tych uchwał przez Państwa. Dziękuję.
Dziękuję. Przed zamknięciem ja również oprócz podziękowań Pani Krystyny, już to czyniłem już na wstępie dla radnych, ale również też chciałem podziękować dla wójta i pani skarbnik, którzy i panu Piotrowi, którzy szczególnie poświęcili w weekend czas na przygotowanie materiałów, jak również dostarczenie Państwu. Przystępujemy do punktu szóstego, to jest zamknięcie sesji. Zamykam dziesiątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Wydminy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Dziękuję, panie przewodniczący.